Siemaneczko wszystkim. Mamy dzisiaj dwudziestego lipca, godzinę dwunastą. Właśnie wjechaliśmy w rzepak. Z tym, że dzisiaj nie kosimy u siebie, jesteśmy na usługach. Przyjechaliśmy do gospodarstwa, w którym wykonujemy usługi. Mamy tutaj do wykoszenia rzepak. Yy, powiem wam, że straszna fala upałów nas nawiedziła. No dwóch dni bardzo grzeje. Wczoraj było, czyli dziewiętnastego lipca było trzydzieści chyba stopni w cieniu. Gdzie ma być trzydzieści cztery. Powiem wam, yy, tragedia jest. Nie chcę się w ogóle z maszyny wychodzić. Takie jest parzące powietrze, że jestem w szoku. Już dawno u nas takich temperatur nie było.
Ale będziemy musieli walczyć z tymi temperaturami. Trzeba jakoś sobie yy, radzić. Dzisiaj kosimy na cztery kombajny. Właśnie chłopaki tutaj obkaszają poprzeczniak. Yy, no co, klasyczne zestawy, czyli trzy New Hollandy, jeden Claas i dwie przyczepy przeładowcze przyjechały, w sensie ja i z Bartkiem. Poczekajcie, muszę sobie poprawić moją flagę piracką, banderę. Kurczę, już się rwie trochę. Aj, aj, aj. No, bo ostatnio jak kosiliśmy u nas, to tylko Bartek jeździł, bo tam <clears throat> w miarę proste pole było, czyli tam tiry sobie tam yy, dojeżdżały, nie, nie musiał Bartek daleko jeździć, także bez problemu się wyrabiał z odwozem od y, czterech kombajnów. Dzisiaj jeszcze od razu Mateusz przyjedzie z talerzówką, będzie talerzował, żeby od razu tą ściernię stalerzować, bo T C na razie nie kosi. On ogólnie już T C od kilku lat nie rusza rzepaku. Tutaj w gospodarstwie on tylko do, w sumie tylko zboże kosi, zboża. W rzep-, w rzepaku już dawno nie był. Szkoda kombajnu nadwyrężać, że tak to nazwę. Tym bardziej, że są duże kombajny, to one tną rzepak. T C to tam na takie działeczki jest. Jeszcze chciałem powrócić do tematu przy okazji yy, ostatniego mojego vloga. Yy, duża <laughs> fala krytyki i niedowiarków była, yy, jeśli chodzi o plon rzepaku u nas na gospodarstwie, bo powiedziałem, że pięć ton sypie, z tym, że wydaje mi się, że ci widzowie, co tam, że tak powiem, hejtowali, nie dosłuchali się do końca, co miałem na myśli. Mo- może tylko usy- usłyszeli słowo y, kluczowe, a y, słowa kluczowe, czyli pięć ton i to tyle było. Y, chciałbym y, się ustosunkować do tego, że tak jak mówiłem tam, że skosiliśmy jeden hektar pola, Jeden zbiornik nakosiliśmy, równy hektar pola, było wysypane na przyczepę, zważone, no i wyszło gdzieś tam pięć ton. I bardzo tutaj dużo niedowiarków było. Z tym, że ja mówiłem, że ta średnia może się zmienić, na pewno się zmieni, bo to był tylko hektar pola wykoszony. I hektar pola był wykoszony i teraz mogę wam powiedzieć, skosiliśmy tą działkę dziewięćdziesiąt hektarów i wyszła średnia cztery czterdzieści dwa. Czyli nie jest to rekord, ani nie jest w porównaniu do poprzednich lat u nas nie jest mało. Czyli bardzo dobry plon, każdy zadowolony jest. Ogólnie jak tutaj w okolicy rolnicy, jest to na tą chwilę zwyczajny plon, normalny, bo rolnicy naprawdę u nas uzyskują po, po pięć ton, cztery osiem, cztery i pół tony średnia, cztery dwa tony średnie, jak ktoś tam, no mówię, przypilnował tego rzepaku, zadbał. Tym bardziej, że yy, w tym roku fajnie, fajnie pogoda ogólnie w tym sezonie w miarę sprzyjała. Rok temu jak sialiśmy, bo ja tego nie powiedziałem w poprzednim odcinku, rok temu jak sialiśmy rzepak, yy, były dobre warunki do wschodu, ponieważ popadało u nas. Popadało akurat jak Mateusz wtedy, pamiętam, siał ten rzepak na tej działce, to dzień później popa- popadał deszczyk, czyli idealne warunki do wschodu, w miarę ciepło było. Później dosyć przekropna zima, wiosna też tam popadało, pamiętam, tylko w tym roku kwiecień był taki dosyć suchy, jak uprawiałem pod kukurydzę. A później jak już były zboża, rzepaki nalewały ziarniaki, to deszcz popadywał i my, nie były to może tam jakieś tam w maju, czy tam na początku czerwca duże ilości, ale widocznie wystarczające, by spokojnie te nasze roślinki nalały sobie ziarno, pobrały tą wodę. Tym bardziej, że tam na vlogach wspominałem, że padają deszcze u nas, są tam przelotne opady deszczu. Także to nie to, że ja sobie wymyśliłem ten, ten, ten tonaż, te plony, bo tak naprawdę no mówię, mówiłem tak jak, tak jak było, tak jak jest. I chciałem trochę tych niedowiarków uświadomić, że też w całej Polsce nie występuje susza. Nawet u nas, tak jak mówiłem tam kiedyś, że jest bardzo zróżnicowane opady deszczu, że na przykład tutaj, teraz dajmy na, ty, na, dajmy na to, teraz na tym polu pada, a na przykład kilometr później nie pada, kilometr dalej nie pada, bo naprawdę u nas takie, takie deszcze występują i dam sobie rękę uciąć, że w całej Polsce tak, tak jest, że tutaj pada, gdzieś tam kilometr na przykład dalej mo- może już nie padać, nie? Gdzieś więcej popadało, gdzieś mniej, także mówię, to jest... Yy, bardzo są zróżnicowane te opady deszczu, aczkolwiek no u nas, mówię, trochę popadało, te plony nie są na tą chwilę tragiczne. Tak jak z szefem rozmawiałem, to, to jest zadowolony.
I tak to u nas wygląda. A my to właśnie pierwsze pole tu obkaszamy dookoła rzepaku. Trochę się rozgadałem, no ale chciałem to yy, tych niedowiarków uświadomić, jak to wygląda. Tutaj mamy działkę o powierzchni gdzieś trzydziestu hektarów. Obok następne pola. Można by powiedzieć, wszystko je, <laughs> obok siebie jest. Także dużo przejazdów nie będziemy mieli. Znaczy tutaj to możemy sobie śmiało przejeżdżać z headerami, bo to tylko przez drogę. I czekam na pierwszy zbiornik rzepaku. Jeszcze w tym roku w sumie przeładowczą nie jeździłem przy rzepaku. Nie miałem okazji. Ale, ale dzisiaj <laughs> się to zmieni. Trochę, trochę pojeździmy. O, naprawdę jest na dworzu masakra. Klima jest na najniższym, na drugim stopniu i, i wcale aż tak mocno nie chłodzi. Dobra, pierw będą na mnie sypali. Pierwszy zbiornik rzepaku.
Boją się zaraz poprawić, to spierdolą.
Trzeba trochę zwolnić, bo rura odchodzi, a sypiemy po łuku. Rura się cofa.
Ja cię w ogóle prawie nie słyszę, słabo. To jest, Michu.
Cofnę się, bo tam chłopaki też mogą, już koguty mogą mi mrygać. Tu Tomkowi mryga kogut. Muszę bliżej do Tomka podjechać. Kurna, każdy inaczej tą rurę ma. Trzeba, trzeba obserwować, co się dzieje. No i pierwszą przyczepę przeładunkową mamy pełną. Pędzę tutaj za górką są tiry, stoją już. Wszystkie dojechały. Pędzę rozładować się.
Tutaj chłopaki tną. Niech oni sobie na spokojnie ponakręcają, ja dopiero przejadę. Możemy powiedzieć, że już poprzeczniaki mamy poobkaszane. I teraz zaraz tam gdzieś w środku chłopaki przetną i dwa przejadą z jednej strony, dwa z drugiej i będziemy kosili na przemian.
To weź po tej ścierni tak niżej opuść te badyle, żeby nie...
I pierwszą przyczepę rozładowujemy. Troszeczkę cofniemy sobie. Nie wiem, czy będziecie widzieli tu w kamerce. Tu tiry są poustawiane, stanęły sobie na drodze polnej, na dosyć równej, także nie powinny mieć problemu z ruszeniem. Tu jeszcze raz trzeba poprzeczniak obkosić i, i będzie git. I tam zaraz chłopaki będą przecinali pole. I lecimy oporowo z rzepakiem. <laughs> Właśnie dojechał Mateusz T ósemką i talerzówką Lemkenem. Co, na początek stalerzuję ścieżki tutaj. Stalerzuję ścieżkę dookoła, bo jest nierówno i będzie ciężko dla kombajnów, jak i dla traktorów. Te ścieżki są ugniecione, tak to wygląda po Lemkenie na ścierni rzepaczanej. O, tu już wilgoć jest, jak widzicie, w ziemi, czyli nie jest, nie ma tragedii.
Dzisiaj tu będzie zadyma dopiero na polu. Cztery kombajny, talerzówka. Jest rozmach, jak to mówią. Jest rozmach. W końcu nie będziemy się trzepali też na tych ścieżkach, nie będziemy skakali na tych poprzecznych. Dwa razy przejedzie dookoła, będzie petarda. Talerzówką. Idę do kabiny, bo tam jest chłodno. Jest taki smażing, ale plażingu nie ma. Tak to wygląda po talerzówce. Wszystko, wszystko jest wymieszane. Tu pod spodem wilgoć w ziemi jest. Jak widzicie, nie wygląda to tragicznie. Mateusz już tutaj po linii prostej sobie talerzuje. Rzepaczysko. Całe pole dookoła. Ścieżkę na poprzeczniaku objechał, wyrównał. Teraz jeździ sobie po prostej. Delikatną szagę zrobił. Dzięki temu, że jest szaga, troszeczkę pole się równa i te łodygi też nie mają za bardzo jak uciec. To jest jak przy talerzowaniu kukurydzy. Mateusz daje czadu. Nie opierdziela się. Hektary ubywają. Już dosyć ładny kawałek zrobił. Przypuszczam, że tak z prędkością czternastu kilometrów jeździ. No widzicie, pył zostaje. Pięknie jest to podcięte, tak jak to powinno być. Czyli tam samosiewy rzepaku będą sobie kiełkować.
To, co ma na celu właśnie ten zabieg, żeby wzbudzić kiełkowanie roślin, żeby później właśnie przed siebie uprawić i w sposób taki mechaniczny to zniszczyć. No i odciąć parowanie. Jest to jeden z ważniejszych też zabiegów pożniwnych. A ja jadę tam do chłopaków, podjadę sobie. Pierwsza awaria. Taki rzepak, że kosa pękła. Musimy, nie możemy tych śrub odkręcić, tak się zapiekły. Musimy, czekamy na busa serwisowego, aż przywiozą klucz i się odkręci. Na szczęście mamy tutaj drugą kosę, jest schowana w headerze i zaraz to wymienimy. W sumie taka pierwsza grubsza awaria na tą chwilę, która tam zajmie chwilę czasu, bo tak to na razie wszystko chodzi. Za piętnaście ósma my właśnie przejeżdżamy na następne pola.
To chyba ten John Deere S.
Chłopaki tutaj już koszą na prawo. Już yy, wcześniej tutaj przyjechali na te działki. My tam dokończaliśmy resztę. Od poprzednich działek mamy tutaj do przejechania jakieś półtora kilometra, także bliziutko i tutaj się rozkładamy. I tutaj też mamy kilka działek do wykoszenia, takich dosyć sporych. Także y, dzisiaj tutaj nie skończymy. Będziemy koczowali, że tak to nazwę, sprzętem. A my już tutaj wjeżdżamy na drogę, rozkładamy się i na drogę polną oczywiście. Rozkładamy się za chwilę i ruszamy dalej. Jeszcze na pewno z godzinę, dwie godziny pokosimy. Jak y, oczywiście warunki pozwolą. Mamy dwudziestą drugą piętnaście, jesteśmy właśnie po kolacji. Dalej kosimy rzepak. Chcemy jeszcze nakosić dwa tiry, czyli pięćdziesiąt ton. Na razie warunki nam sprzyjają. Ma być zresztą dzisiaj ciepła noc. Około dwudziestu dwóch stopni ma być w nocy, czyli jak na nasze tereny bardzo wysoka temperatura w nocy. Czyli na razie będzie można kosić.
Jedzie tu jechać teraz.
Tak to wygląda. Tutaj Bartek leci. Kończymy właśnie tą działkę. Już trzeci kombajn przejeżdża tu za drogę polną. Na następną działkę obkaszają ją i ob-, obkoszą i będziemy dalej sieli po linii prostej. No niestety teraz obkaszanie trochę utrudnione, bo w nocy to nie jest to samo co w dzień, ale trzeba gonić. Warunki pozwalają, to się kosi.
Za dwadzieścia pięć pierwsza. My cały czas na polu. Właśnie tutaj chłopaki dojechali z agregatem yy, do dmuchania. Będziemy, tutaj chłopaki przyjechali, dmuchacze, będą dmuchali kombajny, żeby były przygotowane na, na rano, żebyśmy przyjechali jutro sobie o godzinie, dajmy na to ósmej i yy, po prostu wsiedli tylko w kombajn, ewentualnie no z rana przesmarowali, bo dzisiaj już chyba raczej nie będą smarowali, bo byśmy bardzo późno wtedy wrócili. I tutaj odmuchają się, tutaj Krzysztof zjechał, tam jeszcze Mateusz talerzuje, tutaj już Tomek jedzie. Już ostatniego w sumie tira żeśmy zapełniamy, ostatniego tira zapełniamy. I no i co, no i na dzisiaj już kończymy pracę. Jutro działamy od nowa. Idę jeszcze do Mateusza, zerknę. Jest naprawdę ciepło, powiem wam, na krótki rękaw, krótkie spodenki nie marznę. Naprawdę, naprawdę jest bardzo ciepło. Cały czas bez problemu szło koszenie, ale już wszystkie tiry nakosiliśmy, także kończymy na dzisiaj robotę. A tutaj Mateusz nie jeszcze. No i tym akcentem zakończamy dzisiejszy odcinek, drodzy widzowie. I co? I widzimy się w następnym.
Do zobaczyska w następnym odcinku. Yy, dogrywam tutaj drugiego dnia. Mamy pierwszą grubszą awarię. Yy, mianowicie stanął kombajn Bartkowi. Nie chce jechać teraz ani do przodu, ani do tyłu. Chłopaki go obkosili. Yy, na początku <clears throat> yy, spadło napięcie prądu. Spadło tam do dziesięciu, dziesięć dwa spadło napięcie prądu. No i wychodzi na to, że tutaj odcięło Bartkowi wszystko i nie mógł nic zrobić. Teraz coś tam jeszcze na radyjku mówili, że coś tam, jakiś problem jest z cewką jakąś. Ale, ale jeszcze to jest taka wstępna diagnoza, ale co tam, jak tam, to, to nie wiadomo. Pewnie z czasem się okaże. I tutaj właśnie chłopaki obkosili go. No i na razie stoi kombajn i czekamy na rozwój wydarzeń, co tam, co tam się stanie. Sorry, że tak z kabiny nagrywam, ale nie chce mi się wychodzić, bo jest naprawdę potężny, potężny upał. Jest, yy, pokazuję tutaj, na, że dzisiaj miało być no, trzydzieści dwa stopnie, ale jest bardzo, bardzo, bardzo upalne powietrze. W nocy było chyba z dwadzieścia trzy stopnie, dwadzieścia cztery. Wracałem o drugiej w nocy, to pokazywało mi dwadzieścia pięć stopni w aucie. Także noc była strasznie upalna. A my dalej walczymy z rzepakiem na usługach. Zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Mamy dwudziestą trzecią piętnaście, dwudziestego pierwszego lipca. Właśnie zakończyliśmy rzepak koszenie na usłudze i zje-, zjeżdżamy na gospodarstwo. Dzisiaj niestety kończyliśmy na trzy kombajny od południa, od godziny obiadowej, tam gdzieś piętnastej kosiliśmy, bo Bartkowi jednak tam się okazało, że alternator padł. Zjechał ledwo na gospodarstwo, tam po drodze jeszcze miał dwa ładowania na dwa prostowniki, żeby mógł dojechać, ale jakoś wytukliśmy tam z małymi przeszkodami, tam komuś tam kosa stanęła, to to, to tamto, takie duperele, ale wytukliśmy. Jutro Mały, małe remonciki szybkie, że tak to nazwę, i będziemy dalej cięli usługowo rzepak, teraz gdzie indziej. U nas jeszcze jest niedojrzały, resztę pól i czekamy, aż u nas dojdzie, a tutaj na tej okolicy, gdzie się znajdujemy, już tutaj te rzepaki są idealne wręcz do koszenia, dlatego na razie tutaj zostajemy i kosimy dalej. Także trzymajcie się i do zobaczyska.